Dzisiaj umówiłam się na włosy do Gaby, żeby zrobić odrost i troszkę je, wiecie, już tak odświeżyć ten kolor. Bo przyjechałam troszkę przed czasem, więc stwierdziłam, że się z wami przywitam. Powiem wam, że po tej świątecznej przerwie jakoś tak wypadłam z tej mojej rutyny i tak ciężko mi się dzisiaj wstawało. W dzisiejszym filmie robimy sobie taki glow up na nowy rok. Mówię tak w cudzysłowie, ponieważ tak naprawdę nie będę nic jakiegoś bardzo ekstremalnego robić, jakichś zmian bardzo dużych. Po prostu idę na odrost, na takie odświeżenie koloru. Ale będzie jedna ekstremalna dla mnie zmiana, jeśli chodzi o włosy. Boże, o włosy, co ja gadam, o paznokcie. Ale to dowiecie się, jak już będę szła na paznokcie. Ja się dzisiaj tutaj skupiam na wyglądzie, ale pamiętajcie, że największy glow up jest ten, który dokonujemy w środku, w naszej głowie, w naszej psychice. To jest największy glow up, jaki możecie sobie dać, a wygląd to jest już taki dodatek do tego, do tej całości, więc tak, to, to chciałam powiedzieć, tutaj zaznaczyć. Jeszcze jak mam trochę czasu, to Wam powiem. Wzięłam ze sobą książkę, którą e, czytam. Patrzcie, ile mi zostało. Dzisiaj koniecznie chcę skończyć ją czytać i słuchajcie, jak ja wczoraj, ja chyba dlatego nie mogłam przez to dzisiaj tak wstać. Ja wczoraj e, wieczorem przed spaniem zawsze sobie czytam tą książkę i słuchajcie, co tam się dzieje. Jeśli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że mówiłam e, w którymś tam z filmów, że ja nie czytam takich książek, ja nie lubię takich książek. Lubię czytać książki, które dają mi jakąś wartościową wiedzę, którą mogę potem wdrożyć w życie. E, a ta książka, no to to jest, wiecie, to jest taka powieść e, z literatury pięknej, e, więc no tutaj wiecie, no poza emocjami, jakie mi oferuje, no to nic tutaj więcej raczej dla siebie też nie wyciągnę. Ale słuchajcie, ta książka to jest po prostu jakieś arcydzieło. To, ile ja tutaj emocji doświadczyłam, czytając tą książkę, to po prostu jestem w szoku, że książka może tak wami wstrząsnąć, a że się tak zżyłam tutaj z tą główną bohaterką Medeą, że ja po prostu... Yy, Ja po prostu wczoraj, słuchajcie, nie chciałam iść spać i czytać dalej, bo na każdej stronie jest taka wciągająca akcja. Ja wam bardzo serdecznie polecam tą książkę i generalnie mam coś takiego, że nie chcę też jej kończyć czytać, bo nie wiem, co ze sobą <laughs> zrobię, jak to przeczytam. Wiecie, jak czasami się ogląda też serial, to jest coś takiego, że wiecie, skończycie oglądać swój ulubiony serial i potem nie wiecie, co ze sobą zrobić. To ja tutaj z tą książką chyba będę miała podobnie, ona jest po prostu taka świetna. O Jezus, o Jezus, nie wiem. To jest hit, naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. Musiałam się z Wami tym podzielić i kończę już, bo słuchajcie, zaraz się spóźnię, więc widzimy się za chwilę.
Okej, włosy mamy odhaczone, ja jestem oczywiście bardzo zadowolona. Dzisiaj ujednoliciłyśmy trochę ten kolor tych włosów, bo gdzieniegdzie były jeszcze tam takie, wiecie, te moje naturalne się przebijały i teraz już jest taki idealny po prostu blond. Skoczyłam jeszcze na szybko do Rossmanna po taki toner z Only Bio, który poleciła mi Gaba. Ponoć jest jakiś rewelacyjny i powiem Wam, że jak zobaczyłam na TikToku, ile o nim jest w ogóle nagranych filmów, że jest faktycznie taki super, no to oczywiście nie zdziwiłam się, że nie było go u mnie w Rossmannie. Po prostu nie wiem, czy to chodzi o asortyment, czy po prostu był wyprzedany, ale no niestety go nie znalazłam. No, tak jak widzicie, poszłam po toner, a wyszłam z masą innych rzeczy, typowo. Tutaj może z takich mniej ciekawszych rzeczy to rajstopy, ale powiem Wam, że one są fajne, te z Rossmanna. Nie wiem, jakoś bardzo mi się one sprawdzają. Tutaj też wzięłam sobie taki puszek do pudru, już go rozpakowałam. Tutaj mam jeszcze balsamy, które są dla mnie nowością. One są z Faceboom, jak widzicie, i wzięłam sobie taki ciemniejszy, ciemniejszy i jaśniejszy. Tu właśnie brakuje mi czegoś takiego do ust nawilżającego, ale co ma tam też jakiś kolor. Tutaj mam oczywiście płatki pod oczy, które bardzo lubię i znam. Akurat tych wcześniej nie miałam, ale myślę, że też będą spoko, także taki zapasik mały. No i do tego wzięłam też maseczki. Też ich nigdy nie miałam, ale słuchajcie, wzięłam je dlatego, że mam nadzieję, że one będą, słuchajcie, żelowe. Bo te wszystkie maski, które mam z Ceniny, to one mi się strasznie zsuwają, ja bardzo tego nie lubię. Tutaj piszę gel mask, czyli no na logikę one powinny być żelowe. Maska hydrożelowa, no to dobra, <laughs> to, to powinno być, słuchajcie, chyba. Mm, o, maski numer jeden w Korei. Nawet nie wiedziałam. Wzięłam sobie coś takiego mm, zamiast serum, ponieważ moje to ulubione z Caudalie mi się skończyło i stwierdziłam, że wezmę tym razem coś nowego. I jeszcze tutaj nowość też dla mnie, to jest krem z Orientany. Był na promocji, więc stwierdziłam, że przetestuję sobie. I wzięłam jeszcze taki peeling z Isany, ja go uwielbiam, pachnie przepięknie i skóra jest po nim taka gładka, naprawdę kocham go. Ja właśnie zmierzam w kierunku salonu Oli. Idę dzisiaj na paznokcie i stwierdziłam, że dzisiaj pójdę sobie spacerkiem, więc no tak sobie idę, idę. Nie mam na szczęście daleko, więc też fajnie się tak, wiecie, przejść troszkę. Yy, przy okazji sobie nabijam kroki. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, robić coś nowego, bo będę zmieniała kształt. Jest to dla mnie nowość totalna, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam migdał. Odkąd chodzę do Oli, zawsze, zawsze robiłyśmy kwadrat. Jezu, ale się, <laughs> ale się zmachałam, dopiero zjadłam śniadanie. I jest mi tak ciężko na brzuchu trochę, więc Akurat spoko się przejść. Moje paznokcie już, jak sobie wczoraj policzyłam, mają już, słuchajcie, pięć tygodni. Ja jestem w szoku, w ogóle nic mi nie odpadło, tylko jest no dosyć duży ten odrost, chociaż powiem Wam, że jak na pięć tygodni to chyba nie jest aż taki całkiem duży. Także ja lecę i odezwę się do Was już później. Hi guys, ja już wracam właśnie sobie z paznokci. Bardzo szybko nam to poszło, powiem Wam. Myślałam, że będę siedziała dosyć długo. I tak się prezentują paznokcie. Powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Teraz chyba będę robiła tylko migdał. Dajcie mi znać, jakie paznokcie wy nosicie, bo ja naprawdę chyba się przekonam do tego migdała. Jest taki wygodny i ta ręka jest o wiele taka smuklejsza, bo jednak przy tym kwadracie to taka troszkę, wiecie, toporna, a tutaj wow, super wyszły, naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona. Dziękuję, Ola. Nie pokażę Ci.
No pokaż. <laughs> Jezu, jakie rydle.
Takie
Ale nie, ej, szczerze nie, ładne.
ładne.
Ej, myślałem, że będą gorzej wyglądać, w sensie, że będą takie wielkie, one nie są duże. Ty pokazywałeś, że będą wielkie.
Nagrywam to już kolejnego dnia i słuchajcie, jakbyście się zastanawiali, co ja tutaj mam na tej brodzie, to nałożyłam sobie taki kwas salicylowy z Nacomi. On fajnie działa na jakieś takie właśnie wypryski i tak dalej, więc nałożyłam go też, żeby Wam tutaj też nie razić tym pryszczem przed kamerą, bo wiem, że niektórzy może nie lubią na takie rzeczy patrzeć, a ja nienawidzę dusić tych syfów, bo po prostu mnie to boli. Mnie to strasznie boli, ja tego nie lubię robić. Wiem, że niektórzy mają tak, że lubią to robić. Na przykład mój Kamil, on po prostu uwielbia takie rzeczy, ale ja nie jestem w stanie tego zrobić. Dajcie znać, jak wy nakładacie płatki pod oczy, bo ja zawsze nakładałam tak, a niektórzy nakładają tym dużym do wewnątrz. Ja nie wiem właściwie, jak to powinno być, ale ja zawsze nakładam właśnie w ten sposób. Także dzisiaj robimy sobie kolejną część glow upu. Ja zabieram się teraz za pilates i pokażę Wam, z kim ja ćwiczę. To chciałabym Wam w ogóle polecić pilates sam w sobie. Wiem, że powiecie, no pilates jest teraz modny, to każdy będzie go polecał. Um, ja generalnie kiedyś robiłam pilates, jak chodziłam do gimnazjum. To były moje w ogóle pierwsze początki z ćwiczeniami. Jak ja zaczęłam regularnie ćwiczyć ten pilates, wcześniej nie ćwicząc w ogóle nic, to ja zauważyłam takie efekty niesamowite. Naprawdę moje ciało się tak zaczęło zmieniać, tak fajnie rzeźbić. No pilates jest czymś takim, co wszystkie mięśnie Wam po prostu poruszy. Nawet takie głębokie, o których nie mieliście pojęcia w ogóle, że istnieją. Ja ostatnio zrobiłam sobie taki hardkorowy pilates, że później na drugi dzień ja czułam dosłownie każdy mięsień, nawet gdzieś tam głęboko wewnątrz mnie. Serio, przez miesiąc, jak będziecie wykonywać właśnie Takie ćwiczenia, róbcie sobie najlepiej zdjęcia przed i po, naprawdę zobaczycie efekty. To jest tylko miesiąc, a na pewno zauważycie różnicę. Gwarantuję Wam. To jest właśnie ten kanał, nazywa się Move with Nicole i tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo takich, no przeróżnych. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja dzisiaj wybrałam sobie ten trening na pośladki, ale taki jest, powiem Wam, cholerny, że naprawdę uff, no czuć poślady, a o to właśnie tutaj nam chodzi. W międzyczasie jak sobie ćwiczyłam, to dotarło do mnie moje zamówienie z ciuszkami z ASOS, bo słuchajcie, po tych porządkach moich w szafie wykupiliście mi całą <laughs> szafę. Nie no, jeszcze coś tam zostało, ale generalnie dziękuję za wszystkie zamówienia, bo naprawdę chciałam się pozbyć tych rzeczy, także tak wiecie, fajnie, że, że mogą dostać właśnie drugie życie, że ktoś sobie też może teraz w nich chodzić. Ja, słuchajcie, mam trochę pustki w szafie, no nie ukrywam, ale szczególnie zależało mi, żeby zamówić jakieś takie ciemniejsze rzeczy. Jak oglądaliście wyprzedaż szafy, to, to wiecie dlaczego ciemniejsze. Natomiast na razie to zostawiam, później sobie to razem przymierzymy, odpakujemy. Na mojej liście, słuchajcie, do odhaczenia jeszcze dzisiaj, żeby zrobić glow up, kamień gua sha, w sensie masaż kamieniem gua sha. Ostatnio przez tydzień go używałam. Dzień w dzień, sukcesywnie, naprawdę z ręką na sercu tego używałam. No i później to odłożyłam, bo no wiecie, zaczęła się tak, tutaj się zaczęło więcej pracy, tutaj to, tutaj to, e, jakieś ogarnienie rzeczy jeszcze tam związanych z domem i nie starczyło mi już, słuchajcie, na to czasu, a ja lubię to robić rano. Słyszałam, że ponoć też powinno się to robić rano, a wiecie jak to jest rano, człowiek się śpieszy tutaj, tutaj i słuchajcie, już ten czas ucieka, więc no, wyszło jak wyszło, ale dzisiaj sobie to zrobimy na pewno. No i od razu mam wrażenie, że ta skóra jest jakaś taka bardziej napięta, taka jakaś taka, wiecie, zliftingowana nawet, no tak generalnie powinno być. Także masaż kamieniem mamy odhaczony. Ja teraz, jak widzicie, zabieram się za regulację brwi, ponieważ ja wiem, że może Wam się tutaj wydaje, że one są ładnie ułożone i tak dalej, ale nie, słuchajcie, z bliska, nie wiem, czy Wam tutaj tak pokażę, dobra, może Wam trochę pokażę z bliska. Tutaj wszystko nadaje się do wyregulowania, jak widzicie. Z daleka to nie wygląda źle, ale z bliska no trochę mnie wkurza, więc zabieram się za to dzisiaj. Bardzo dawno to robiłam, powiem Wam szczerze. I najczęściej to robię, jak już się pomaluję i zobaczę, że tutaj, wiecie, te włoski mi wychodzą. Jakbyście się zastanawiali, to ja tutaj na tych brwiach mam nałożone mydełko, więc e, Nie wstałam z takimi brwiami, nie mam zrobionej laminacji brwi, nic takiego, ale nałożyłam sobie to mydełko dlatego, że no ja na co dzień tak te brwi układam, więc robienie tego na takie, wiecie, brwi niepomalowane dla mnie nie ma sensu. W sensie ja nigdy nie mogę znaleźć właśnie tych włosków, które wystają poza ten obszar. A teraz jak je właśnie tak ułożyłam jak na co dzień, no to widzę właśnie, gdzie tutaj coś ma iść do usunięcia. Przechodzimy do kolejnej rzeczy i jest to olejowanie włosów. Tylko słuchajcie, jest jeden problem. Nie mam żadnego oleju do olejowania włosów. Wszystkie mi się pokończyły i jedyny olej, który, który mogłabym użyć, to jest olej kokosowy. Przyniosłam sobie mój wielki słój oleju kokosowego, tutaj jest jeden litr. Nakładam sobie łyżkę. Myślę, że wystarczy na moje włosy. On jest w takiej stałej konsystencji, więc ja sobie go y, muszę w dłoniach rozpuścić. I słuchajcie, w ogóle tak odbiegając może od tematu, taką łyżkę oleju kokosowego codziennie rano wkładam do buzi i robię sobie takie płukanie ust przez około piętnaście dwadzieścia minut. Robię to już od chyba dziewięciu dni, dzień w dzień i słuchajcie, game changer, naprawdę game changer, poczytajcie sobie o tym. W Ajurwedzie jest to bardzo powszechnie stosowana metoda i ja po tych dziewięciu dniach to, co zauważyłam, to to, że moje jakieś białe naloty na języku kompletnie zniknęły. Pozwólcie, że ja teraz nie będę Wam pokazywać mojego <laughs> języka, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Mogę Wam tak pokazać? Z daleka. Nie mam żadnych nalotów na języku, które były wcześniej. Tylko na początku nie róbcie tak długo, dwadzieścia minut, bo możecie się zżygać. Dzisiaj mam trochę czasu, więc myślę, że tak na spokojnie z dwie godzinki mogę sobie potrzymać ten olej i będziemy zabierać się za mycie włosów oraz make-up, ponieważ słuchajcie, dzisiaj w planach mam w końcu zmienić moje profilowe na social mediach, bo tam to już jest, o Jezu, to było jakieś, dałam jakieś randomowe zdjęcie, żeby cokolwiek było. Więc no dzisiaj, słuchajcie, nowy rok, nowe zmiany, więc zrobimy też dzisiaj zdjęcie jakieś profilowe. Ja właśnie skończyłam makijaż, no i niech mi ktoś powie, że jak jest słońce, to po prostu chce się wszystko. Włosy w słońcu wyglądają <laughs> przepięknie, makijaż makijażuje, włosy włosują, więc czuję, że dzisiaj wyjdzie idealne zdjęcie profilowe, więc zabieram się za to, póki właśnie jeszcze jest to piękne słońce. Boże, oby mi szybko nie zaszło, bo ja tylko widzę, słuchajcie, jak ono od rana się mi tutaj przesuwa. O, <laughs> kiciunia! Proszę, proszę, kto tu siedzi? A kto tutaj siedzi? Chodź!
Kiciunia też się do słoneczka wygrzewa, widzę. Korzysta ze słoneczka. Myślę tak, w czym te foty zrobić, w sensie w jakim ubraniu, no raczej nie w tej piżamie. I właśnie z tego zamówienia z ASOS zamówiłam sobie taki różowy <laughs> sweterek. Chcę koniecznie chyba mieć właśnie coś różowego na sobie, bo chcę się tak troszkę, wiecie, wyróżnić, bo jak ubiorę zwykłą białą czy czarną bluzkę, to będzie tak, no tak zwyczajnie. A chcę właśnie zrobić tak, że jak zobaczycie właśnie troszeczkę tego różu tam na tym profilowym, to od razu będziecie wiedzieć, że chodzi o mnie. Łapiąc jeszcze ostatnie promyczki tutaj słońca, pokażę Wam to, co zamówiłam właśnie na ASOS. Teraz zaczynam od pierwszej rzeczy, którą właśnie mam na sobie. Jest to taki przepiękny sweterek. Jest po prostu idealny. Jest w takim przepięknym baby pink kolorze. Nie jest to taki, wiecie, nachalny, chamski róż. No jest piękny. Kurde, teraz wkurza mnie to słońce w sumie. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że widzicie, o co chodzi tutaj. Kolejna rzecz, taki czarny sweterek, ale trochę taki, nie taki wcale basicowy, bo mamy tutaj odkryte właśnie ramiona. Chyba tak to powinno być, nie? Tak, tutaj już wyżej. Można sobie w sumie wyżej podwinąć. I on ma właśnie takie dwa suwaczki, że możecie sobie tak odsunąć troszeczkę tu, troszeczkę tu. Kolejna rzecz to jest taka kurteczka. Ja tak na razie wszystko ubieram roboczo do, do leginsów czarnych, ale ja na przykład widzę ją ubraną na taką zwykłą, obcisłą sukienkę i do tego kozaki albo takie botki, po prostu, wiecie, workery. I super by to wyglądało, ale nie chce mi się teraz przebierać, więc pokazuję Wam tak. Naprawdę będzie świetna na wiosnę albo po prostu jako taka, no, zwykła taka, wiecie, bluzokurtka, coś takiego. Słuchajcie, ja właśnie czegoś takiego szukałam. To jest już czarna bluzka i ona ma tutaj taką jakby zakładkę. I, i wygląda właśnie tak. Ja tutaj mam pod spodem akurat ubrany top. To jest mój top, ona nie ma tego wszyte. Właśnie coś takiego chciałam, także znalazłam i bardzo się cieszę. To również zostawiam. Teraz sukienka. Jak widzicie, eksperymentuję tutaj trochę z kolorami. Także nie tylko czarny, ale stawiam też na jakieś właśnie takie ciemniejsze brązy. Właśnie taka przepiękna jest w takim czekoladowym odcieniu, a leży bardzo fajnie. Tutaj jest właśnie taka fajnie dopasowana. Tutaj jest troszeczkę tak luźniejsza. I tutaj na górze w ogóle wygląda jak taka bluza. To jest mój ulubiony po prostu styl. Trochę elegancko, ale na luzie. No i ten kolor super jest naprawdę. A teraz coś basicowego, ale dobry basic nie jest zły. A ta bluzka ma świetny, taki mięciutki, przyjemny materiał, więc ją też na pewno zostawiam. I ona jest, nie wiem czy to widać, leginsy są czarne, a ona jest w takim kolorze bardzo ciemnym, takim granatowym. Teraz pokażę Wam spodnie. Na stronie było napisane, że to są to spodnie do tańca. I no, nie przeszkadzało mi to, tylko słuchajcie, teraz je ubrałam i nie podoba mi się, jak wyglądają na kroczu. No to jest coś okropnego. Jak jest takie przeszycie na kroczu, No to nie wygląda to za dobrze. I gdyby nie to przeszycie na kluczu, to bym je zostawiła, bo fajnie leżą. Jest to takie dopasowane właśnie, a tutaj jest taka luźna nogawka i materiał też jest taki przyjemny, no ale kurde.